Eee, Luwo i to was w kolejnym odcinku z kariery Manchesteru United. Kolejny odcinek i dzisiaj testujemy w końcu Osimhena. Ostatnio był tylko jeden mecz z nim. Dzisiaj już go sobie przetestujemy bardziej w wielu meczach, dlatego już bez przedłużania przejdźmy sobie do tego odcinka. Chciałbym od razu na początku tutaj powiedzieć, że możecie być zdziwieni, raczej jak ktoś pamiętał, to nie mieliśmy meczu następnego z Liverpoolem, ale to dlatego, że po prostu trzy mecze przesymulowałem i zobaczyłem, że nie odpaliłem nagrywania. Tak bywa, na szczęście się zorientowałem szybko, a coś mi właśnie tak miałem w głowie, tak czy na pewno kliknąłem ten guzik, by odpalić, no i przez to no, prawie by nie było materiału bardzo ciekawego z dwoma meczami w Champions League. No na szczęście szybko to zauważyłem, no i po prostu tak. Mecz półfinału Sheffield United, jeden z dwóch meczów, w dwumeczu mamy dwa dwa. Mecz pucharowy w F A Cup z Norwich City trzy jeden wygraliśmy i ligowy jeden z Bournemouth przegraliśmy jeden do zera. Tak szybko tylko pokazałem, jak to tutaj się stało, a my lecimy już sobie dalej. Też chciałbym tutaj powiedzieć, że możecie zostawić znicz w komentarzu dla Diogo Joty, który właśnie tutaj widać go już w nowym klubie, tutaj akurat transfer, ale, ale normalnie w prawdziwym życiu niestety zmarł w wypadku. Dokładnie nie wiem, jak dokładnie coś tam się stało, ale w dniu, w którym nagrywam, właśnie zostało to ogłoszone, dlatego taka tylko informacja, że dla, możemy dla niego zostawić w komentarzu znicza, tak jakby ktoś chciał. Jeszcze pewnie w opisie to napiszę to. No szkoda, tak szkoda, bo to był jednak dobry zawodnik Liverpoolu, miał akurat słabszy akurat okres, ale dużo naprawdę u nich wniósł, no i możemy właśnie też z tej okazji tutaj zostawić do niego znicza w komentarzu. Ciężko mi się na takie rzeczy reaguje, ale tak tylko chciałem dla jego pamięci, żeby nie było, że tutaj nic nie wypowiedziałem, bo moim zdaniem no, warto się wypowiedzieć, to żebyście mogli zostawić do niego znicza w komentarzu, jak ktoś oczywiście chce. A my przejdźmy sobie już teraz do meczu z Liverpoolem, który przegrywamy. No musiałem jakiś mecz tutaj poświęcić, żebyśmy zagrali mecze w Champions League, bo to są ważniejsze mecze dla nas. No i tak to wygląda. A teraz tak, e, jeszcze chciałem tutaj powiedzieć jedną rzecz. E, ostatnio obejrzałem sobie odcinek kariery Borussii Dortmund, legendarnej serii na moim kanale, mojej najlepszej serii, która wyszła. Trochę żałuję, że Ją zakończyłem, bo tak mi się przez chwilę wydawało, a mi się wydaje, że jednak lubiliście to oglądać. Nie wiem, jakbyście chcieli może kiedyś powrotu, to możecie dać znać w komentarzach jakiejś innej serii tą karierę. Jakbyś w innym stylu, ale właśnie tą karierę, no możecie dać znać w komentarzu w nowej Fifie. No w tej Fifie to już powoli ciężko coś robić, tak naprawdę te wyświetlenia w tej Fifie, jak ja widzę, to no mocno spadają, ale a propos tej serii, przypomniało mi się jeden mój pomysł, który bardzo dobrze przyjęliście, czyli to wyświetlanie wyników, żeby na przykład przechodzić szybciej do jakichś meczy. Po prostu bez gadania szybkie, tutaj na przykład pięć wyników, które przysymulowałem i one się szybko wyświetlały i graliśmy od razu mecz. I moim zdaniem wrócę do tego, nie wiem czy w tym odcinku może już się to pojawi, ale będzie się pojawiać to więcej, możecie dać w komentarzach czy chcecie to, ale moim zdaniem to jest bardzo dobry pomysł, po prostu nie będę was tyle zanudzał i będzie więcej przez to meczy. No ale dobra, już teraz właśnie przejdźmy do tego pierwszego meczu, właśnie takim składem wyjdziemy na mecz z Interem Mediolan. Ważnym jeszcze tutaj tak dla przypomnienia, jak wygląda nieciekawie ta sytuacja w Lidze Mistrzów, no jesteśmy na trzydziestym miejscu. Ale zwycięstwo może nam dać awans. Mamy dwa mecze i te dwa mecze trzeba wygrać. Miejmy nadzieję, że to się uda właśnie takim składem wyjdziemy na ten mecz i teraz już bez przedłużania przejdźmy do tego meczu. No i zaczynamy oto ten mecz. Zaczynamy ten mecz z Interem Mediolan. Zobaczymy jak pójdzie. Miejmy nadzieję, że mecz zwycięski. Zobaczymy. Ostatnio fenomenalna forma była. Zobaczymy jak dzisiaj, ale teraz strzał Onana broni. Bo tutaj misklikiem przez przypadek i przez to mają jeszcze okazję. Na szczęście blokujemy ten strzał i lecimy teraz. My, ale tutaj Ugarte błąd, ale jeszcze, a to. No i zobacz. Teraz Bruno Fernandes, ale tutaj mamy faul. Tak jest, jest faul. Çalhanoğlu i zobaczmy. Czy Bruno to strzeli? dwadzieścia sześć metrów. Zobaczmy Bruno Fernandes. I teraz uwaga, ale w mur. I ale zobaczmy jeszcze De Ligt do Sancho. Sancho, tu było blisko jeszcze tam, ale Osimhen już był w bramce. Nie dało się już tego wyratować. No i zobaczmy teraz Lautaro Martinez. Lautaro Martinez broni Onana. Kimmich tutaj ładnie, ma dużo miejsca. Kimmich, dobre podanie do Garnacho. Garnacho tutaj, ale z Bastoni blokował to. Podanie przeciął je. Łapie Sommer. Chciałem bez żadnych podań, mogłem tam podać. No i zobaczmy Lautaro, teraz niebezpiecznie. Lautaro Martinez dośrodkowanie, główka na szczęście. Nie ma bramki. Na szczęście my też dobrze w obronie jesteśmy i przejmujemy już piłki. Tego mocno dobrze w obronie, a teraz to pokazaliśmy właśnie swoją moc w obronie. Teraz to pokazaliśmy, na szczęście ona na nas ratuje.
Zobaczmy, ile zostało doliczone. Nic, nic nie zostało doliczone. I mamy koniec pierwszej połowy. Teraz do słabe podanie Interu, ale szybko przejmują, szybko ten błąd naprawiają. I teraz niebezpiecznie broni Onana jeszcze raz tutaj. Próbują Onana broni, no tutaj teraz Onana pokazuje fenomenalną formę. Coraz mniej czasu, a teraz błąd w obronie Lautaro Martinez. Pięknie Oro. Teraz tu trzeba zaatakować. Nie są teraz w stu procentach gotowi. Diallo. Diallo. Diallo jest szybszy. Diallo. Diallo! Jak tutaj mógłby zagrać do Osimhena. Zobaczmy. Joro. Do Garnacho. Garnacho ma dużo miejsca. Garnacho broni Sommer. To jest niewiarygodne. Wchodzi jeszcze Dalot. No i zobaczmy, Bruno. Dośrodkowanie, strzał. To i tak by nie wpadło do bramki. Jeszcze Osimhen. Osimhen z dystansu! To mogło wejść, to mogło zaskoczyć. Bogusz. Dobrze do Bruno. Ciężko, ciężko jest grać w tej pogodzie. Ale zobaczmy, Osimhen. Walczy tu Osimhen, przepycha się, nie wierzę w to. Przejęli tą piłkę i remisujemy z Interem Mediolan zero do zera. Nie dało się po prostu przejść przez ich obronę. Widzieliśmy tam Osimhen, no już prawie przeszedł, ale jeszcze tą nogę dołożyli. Sytuacja nie jest zbyt kolorowa. Sytuacja nie jest fajna. Przez ten remis może się to wszystkie szanse zepsuć. No i uwaga, zobaczmy. Teraz trzydziesty do dwudziestego szóstego, dwa punkty straty, to nie będzie od nas zależało, czy awansujemy, czy nie. Bo będziemy mieli niby dziewięć punktów. Tutaj jest taka szansa, by awansować. No ale nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, jak to pójdzie. I teraz mecz z Chelsea. Mecz z Chelsea go oczywiście sobie przysymulujemy. Trochę defensywę poćwiczymy. No i zobacz. Czy wygrywamy mecz Chelsea? Przegrywamy dwa do jednego. No to też nie wygląda dobrze. Dzisiaj dużo porażek. No i zobaczmy. Dwa, ale jajaj, ale mogłem rezerwami wyjść. Mogłem rezerwami wyjść na ten mecz z Chelsea.
No i mecz z Lille. Mecz, który zdecyduje, czy my awansujemy, czy my nie awansujemy do jednej, tak może powiedzieć, szesnastej, do takich playoffów w Lidze Mistrzów. Takim składem wychodzimy na ten mecz. I miejmy nadzieję, że wygry-, go wygramy, dlatego przejdźmy teraz do tego meczu. No i zaczynamy oto ten mecz z Lille, nie na naszym stadionie, na wyjeździe. Tutaj niebezpiecznie skrzydłem. Trzeba uspokoić, gdzie jest Kimmich. Dużo miejsca, ale Onana tutaj pewnie nie było szans tutaj na zagrożenie. Bo tutaj uważać Mazraoui. Nie możemy popełniać błędów. Bo każdy błąd może tutaj skutkować stratą bramki. Teraz niebezpiecznie, no i właśnie o tym mówiłem. Przegrywamy jeden do zera. Real Madryt z Arsenalem gra i to jest też ważne, bo my możemy wywalić Real Madryt z Champions League na fazie ligowej. To by było dopiero zdziwienie. Ale teraz niebezpiecznie, brawo Onana. Zobaczmy Ugarte. Ale teraz ma miejsca tam Diallo. Tutaj przejście, ale nie, no tutaj jeszcze Osimhen walczy. Jeszcze Osimhen tutaj. Garnacho powinien zbiegać do środka. Nie ma do kogo zagrać. Trzeba do tyłu. I zobaczmy. Ugarte. Ugarte blokowany strzał. I mamy rzut rożny. Trzeba byłoby teraz strzelić najlepiej. Tutaj teraz jest szansa na to i jest, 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 jest. Garnacho. jeden do jednego. I teraz zobaczmy Mainoo. Mainoo. Do Osimhena, Osimhen. Osimhen, ale broni bramkarz. Kolejna szansa rzutu rożnego. Dwa razy rzędu. Jakby to było fajnie, jakby to tak się udało. Osimhen nie, nie, nie ma szans. Zobacz, czterdziesta minuta. Jeszcze dużo czasu, jeszcze czas, by strzelić tą jedną ważną dla nas bramkę i nic nie stracić. Teraz niebezpiecznie. Powiedziałem, żebyśmy nic nie stracili, a w czterdziestej trzeciej minucie tracimy bramkę na dwa do jednego. I teraz niebezpiecznie znowu Kimmich musi wrócić i brawo Kimmich. O, tutaj teraz zdąży Osimhen. Teraz Osimhen ma dużo miejsca. Osimhen. Osimhen z dystansu broni bramkarz. Mogło zaskoczyć. Mogło to zaskoczyć, no ale zobaczmy. Środkowanie kompletnie nie ten piłkę został wybrany, żebym strzelał.
Teraz niebezpiecznie. No tutaj trzeba przejąć tą piłkę szybko. Szybko tutaj przejąć. Ale nie, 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 to jest nasz błąd. O, na, na, jest, co tu się wydarzyło właśnie. Jesteśmy dalej w grze. Osimhen. Garnacho. Garnacho, ależ to mógł być dobry gol. Ale szkoda, że niecelnie. No i teraz Diallo. Diallo. Diallo, nie, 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 nie. Zobaczmy, no trzeba odebrać tą piłkę znowu szybko. Teraz czy De Ligt dogoni, czy De Ligt dogoni tutaj? Nie udało się, kolejne błędy, no i chyba to jest już koniec. Oczywiście nie poddamy się, oczywiście się nie poddamy. Ale zbliżamy się mocno do odpadnięcia z Ligi Mistrzów. No i teraz, ale teraz Osimhen. No to trzeba wykorzystać. To trzeba wykorzystać. Osimhen, no jest jeszcze dziesięć minut, dziesięć minut. Na dwie bramki.
Goal for Man United.
I wracamy, lecimy. Kimmich. Kimmich. Ale za dużo osób tutaj, nie dało się nic i to może być koniec. Ta akcja mogła to zakończyć. Łapie Onana i szybko rzucamy. Mainoo. Garnacho. Najlepiej jak najszybciej, jak najszybciej biegnij. Tutaj dośrodkowanie, czy on to dobiegnie? Nie przejął tego, to jest koniec. Nie wiem, czy nam da coś remis. Walczymy o ten remis, ale nie wiem, czy on nam coś da. Kompletnie nie pokazaliśmy się w tych dwóch ostatnich meczach tak, jak chciałem.
Un minuto.
Nawet nie ma szans już na remis, to jest ostatnia akcja meczu. Jeszcze rzut karny. Na dobicie. Co można powiedzieć?
Że ta, ten mecz, ta seria w tej Fifie zakończy się szybciej niż myślałem, bo prawdopodobnie trzeciego sezonu w tej Fifie nie będzie. Prawdopodobnie nie wiadomo, czy w ogóle będzie. To zależy od was. Dajcie mi znać w komentarzach, co o tym myślicie. I prawdopodobnie nie będziemy mieli już Ligi Mistrzów w następnym sezonie. To nie ułożyło się tak, jak chcieliśmy. To nie ułożyło się kompletnie tak, jak chcieliśmy. No i odpadamy z Champions League. Zajmujemy, ch- chyba że jakimś cudem, nie wiem, nas wybiło nagle do góry, ale to nie wierzę. Musiałby się jakiś błag w FIFA pojawić na trzydzieste pierwsze miejsce. Bez jakichkolwiek szans na awans. A prawdopodobnie takie szanse by były, gdybyśmy to wygrali. Real Madryt wygrywa mecz z Arsenalem pewnie, kwalifikując się. A Arsenal... Nie wiem, gdzie jest Arsenal tak naprawdę. Pewnie gdzieś wysoko, gdzieś wysoko, tak, szóste miejsce. No nie ułożyło się to po myśli, trzeba to powiedzieć, że był to fatalne dwa mecze. No zobaczymy, dajcie znać, czy chcecie trzeci sezon. No oczywiście jeszcze ten sezon dokończymy, tutaj na spokojnie mamy jeszcze tyle czasu, że go dokończymy, ale ta FIFA po prostu już nie daje tego. Dla was do oglądania mi się wydaje, że też już tego nie ma. Kariera selekcjonera wydaje mi się ciekawsza, chociaż możecie dać znać w komentarzu, co jest dla was ciekawsze. A przysymulujemy mecz z Burnley. Osimhen z czerwoną kartką, ale wygrywamy. No Osimhen mnie przeraża trochę. Ale nie ma też osób, nie ma też osób, które mogą z nim grać. No i symulujemy. Ten mecz zagramy już sobie w następnym odcinku. W następnym odcinku wejdzie już prawdopodobnie to właśnie symulacja z tymi wynikami. To się prawdopodobnie wszystko już pokaże. Piszcie swoje propozycje w komentarzach. Czy robić trzecią, trzecią sezon, czy co byście chcieli oglądać może na moim kanale. Właśnie też możecie napisać, bo wiem, że akurat mam problemy z zasięgami. To widać mimo shortsów, które się znowu pojawiły i chętnie zapraszam do obejrzenia ich.
To jest problem, ale zobaczymy, co będzie. Jeszcze raz przypominam, możecie dla Diogo Joty e, w komentarzach zostawić znicza. A ja zakończę odcinek, dlatego mam nadzieję, że wam się podobał. I subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie i wbijajcie mojego Discorda, link macie w opisie i teraz się wam wyświetla. A ja kończę odcinek, dlatego cześć i pa!